Jestem właśnie w drodze z morza nad morze. Uwaga, korki, korki, korki. Jak zawsze są korki. W Trójmieście to jest coś normalnego. Jednak przepaść i to, czego nas uczą gdzieś tam w szkołach, to no naprawdę jest za mało. I tam również, tam już kupę lat mieszkaliśmy. I tam niestety tego grzyba było za trzęsieniem bardzo dużo. Że tak powiem, sięga moja wiedza. A jaka jest całkowita prawda? Może to wszystko naraz. Może jest coś jeszcze w zanadrzu, co tam powoduje takie właśnie problemy. Kolor kłos. No, no. Witajcie kochani. Właśnie jestem w drodze na Hel, czyli z nadmorza nad morze, ale czasami tak bywa. Warto zmieniać swój klimat i czasami gdzieś tam się wybrać w jakieś inne miejsce i zresetować się. I wiadomo, że nad naszym Bałtykiem jest masę fajnych miejsc, można wybierać do koloru, do wyboru. A ja tutaj centralnie z Gdańska czasami sobie właśnie lubię gdzieś pojechać w jakieś inne rejony, bo no przez powiedzmy 2 godziny jazdy, 2,5, czasami 3 można dojechać w fajne miejsca. No, a na Helu byłem parę razy, ale nie pamiętam jak dokładnie tam jest, bo to było za czasów jeszcze moich małolackich. Bardziej jechałem tam na, że tak powiem, wypoczynek, imprezowanie i ewentualnie zażywanie kąpieli słonecznych i morskich, tak, <laughs> w wodzie. Ale po co tutaj się do Was zgłosiłem? Po to chyba nie o tym, żeby rozmawiać o morzu, chociaż czemu nie? Ale ktoś mi podsunął pomysł, żeby nagrać filmik. Uwaga, korki, korki, korki. Jak zawsze są korki. W Trójmieście to jest coś normalnego. Także dostałem takie pytanie, od kogoś pytanie, taki komentarz, żebym nagrał filmik, jak to wygląda sytuacja w mieszkaniach czy w domach z grzybem w Anglii.
I tak się nad tym zastanawiałem, czy jest sens o tym nagrywać, ale jak jest prośba, gdzieś tam dużo ludzi właśnie czasami mnie wypytuje, czy to faktycznie tak jest, że w większości angielskich domów, tym bardziej tych starych, jest wszędzie grzyb. No i co wam mogę powiedzieć? Ja mieszkałem dokładnie, musiałbym teraz sobie przypomnieć, w Nottingham mieszkałem raz Holborn Avenue, później na Player Street, później na Stone Pit Close, a na początku też w jednym miejscu, nie pamiętam dokładnie gdzie to, jaka to była, jaki to był adres. Wiem, że to było 54, ale nie pamiętam dokładnie. Czyli w samym Nottingham mieszkałem w 4 domach. Czy we wszystkich tych domach znajdował się grzyb? Szczerze, to w tym pierwszym tak, to był masakra po prostu. To był taki dom typowo wynajmowany na pokoje. I akurat moi znajomi mieszkali w innym jakby na tej samej dzielnicy, ale w innym domu. I ściągnęli mnie do Anglii i właśnie tam mnie wkręcili do swoich tam innych znajomych. Też okazało się, że część z nich była z Gdańska, jedna dziewczyna była z Indii i faktycznie ten dom był taki no mocno stary, zaniedbany i tam też tego grzyba było sporo. Co ciekawe, ta ekipa z tego domu, pozdrawiam was serdecznie, jeśli ktoś z was mnie może ogląda, któż to wie, specjalnie dla mnie przyszykowała pokój. Ten pokój był na dole, zaraz przy wejściu, pamiętam, jak się wchodziło w drzwi, to był z prawej strony. No i tam był taki bardzo dziwny zapach. I ja na początku myślałem, że właśnie to jest spowodowane tym, że tam jest możliwe, że jakiś grzyb właśnie, tak? Jakaś mocna wilgoć. I no i tak ciężko tam mi się chciało, że tak powiem, być. Mi się chciało. Nie miałem za bardzo wyboru, tak? Bo nie, ten angielski, który ja znałem, to mi się wydawało, że jest na tyle dobry, że sobie poradzę. To się okazało, że absolutnie nie. Trzeba się tam na nowo uczyć. Te wszystkie slangi i tak dalej, i tak dalej. No to jest jednak przepaść. I to tego, czego nas uczą gdzieś tam w szkołach, to no naprawdę jest za mało. Moim zdaniem. Trzeba się doszkalać prywatnie. Tak mi się wydaje, że ci, co chcą się uczyć, to powinni sobie prywatne lekcje i to w dodatku się dowiedzieć, czy ten nauczyciel był za granicą najlepiej.
Jak wybieracie się gdzieś do Anglii, no to czy Wielkiej Brytanii, to wziąć takiego nauczyciela, który tam spędził kilka lat, że ma ten akcent i wie, jak to dokładnie wygląda. W każdym bądź razie wracając, <laughs> tak, w tym pokoju strasznie śmierdziało, no śmierdziało, no taki specyficzny zapach jakby wilgoci. No i się dopytałem tych znajomych, którzy mi tam wynajęli ten pokój i się okazało, że no akurat w tym pokoju, w tym domu siali marihuanę. Jest to tam w Anglii bardzo powszechne, że wynajmują całe domy wielopokojowe. No i jest tak, że po prostu zakładają całe sprzęty, lampy, wentylację i po prostu robią sobie z takiego domu po prostu jedną wielką sialnię marihuany. No, tak to wyglądało. I wtedy się dowiedziałem, że właśnie oni tam prawdopodobnie siali, tak, w tym pokoju najwięcej. No i ten cały pokój był przesiąknięty tym, tak, ten dywany, te ściany. No ale z czasem jakoś to gdzieś tam zanikło, wywietrzyłem to, że tak powiem. To tak, tam było bardzo dużo tego grzybu. W kolejnym domu, to już był bardziej taki, że tak powiem, odnowiony, odświeżony, wymalowany. Tam się przenieśliśmy już właśnie z moim znajomym, który mnie ściągnął do Anglii oraz tam z częścią w sumie jego rodziny i jeszcze taki jeden kolega też z Gdańska, którego znałem wcześniej przy budowie jachtów razem pracowaliśmy. Ogólnie to była nasza taka ekipa właśnie, którzy się poznaliśmy gdzieś przy budowie jachtów w Gdańsku. No i tak później się razem wprowadziliśmy, bo ja się wyprowadziłem z tego średniego domu, że tak powiem, tam gdzie tam ostro jechał. Tam faktycznie tego aż tak nie widziałem. Faktycznie tam nie było aż tak mocno widać tego grzyba, bo to było wszystko odświeżone. Czasami gdzieś tam się faktycznie może pojawiało gdzieś, zazwyczaj właśnie w łazienkach, w ubikacjach, gdzieś tam u góry, ale to tak delikatnie, no ale było coś takiego. Stamtąd później ja już poznałem swoją partnerkę, byłą partnerkę i czas gdzieś tam mijał, mijał i później właśnie z jednym z naszych kolegów już w sumie mieszkałem na pokoju tam w tym poprzednim mieszkaniu, tam gdzie było ładniej, to z tą dziewczyną właśnie się przeprowadziłem i z takim jednym kolegą do innej dzielnicy. To było właśnie na Player Street w Nottingham i tam już też było, to mieszkanie też było dosyć takie odświeżone i zazwyczaj jest, jak jest świeżo pomalowane i, że tak powiem, odświeżone do ponownego mieszkania, bo wiadomo, to się wynajem zaczyna, kiedy po prostu <laughs> no, ktoś kończy to, czyli jest przemalowany, odświeżony. No i tam na początku też było spoko, ale później zauważyłem właśnie przy łóżkach można było zobaczyć, że jest tam faktycznie grzyb się osadza właśnie, tam gdzie się kumulowało to cały grzyb, tak? Czyli tam też się pojawił. Później stamtąd już z moją ówczesną dziewczyną i z jej córkami, czyli całą rodzinką, przeprowadziliśmy się do kolejnej części Nottingham na St. Antons, czy Saint Antons, jakkolwiek to się wymawia. I tam również, tam już kupę lat mieszkaliśmy. I tam niestety tego grzyba było zatrzęsienie bardzo dużo. Czyli standardowo łazienki, koło okien, framugi, gdzieś w rogach. Bardzo, bardzo, bardzo dużo było tego. No w tym muszę przyznać, że tam było najwięcej. I później jeszcze wyprowadzka. To pewnie wiecie, znacie moją historię z poprzednich filmików, jeśli oglądacie, że wyprowadziłem się z Nottingham. Dostałem kontrakt w Luton, w okolicach Londynu. I tam, znaczy na początku mieszkałem przez miesiąc czasu w Airbnb na pokoju. To tam, to o tym nie będę opowiadał, bo tam co było, to było. Zresztą nawet nie pamiętam, czy tam był jakiś grzyb, bo to był tylko miesiąc czasu. No i później stamtąd znalazłem taki flacik, czyli kawalereczkę. I w tej kawalerce mieszkałem kolejne coś około 4 lat. No i jak sytuacja wyglądała w tej kawalerce? W tej kawalerce również był grzyb i to w szczególności w łazience. Strasznie. I to było dosyć dziwne, bo tam była wentylacja, czyli przewiew. Oprócz tego też, bo miałem łączony salon, tak, z sypialnią. No wiadomo, tam było łóżko, gdzieś tam jakaś sypialnia. Nie wiem, ile ta kawalerka miała. No, była malutka, nie wiem, 30-35 metrów kwadratowych. Ale fajna, przytulna. Bardzo było tam przyjemnie.
Własny parking i fajnie mi się tam mieszkało. Tak, to się tam przyznaję, że tam był bardzo duży grzyb. Gdzieś to usunąłem samemu, gdzieś tam to zawsze zamalowywałem specjalnymi farbami czy środków specjalnych na usuwanie tego grzyba. I faktycznie to mi się udawało. Później zamalowywałem to właśnie, jak wcześniej wspomniałem, specjalną farbą, która gdzieś tam to pokrywała i ten grzyb się jakby nie przebijał. Później z czasem faktycznie to załóżmy, nie wiem, po pół roku to gdzieś wychodziło na nowo. I teraz pytanie, skąd to się wszystko bierze? Jak ja rozmawiałem gdzieś tam z ludźmi, którzy gdzieś tam się zajmują, oczywiście zazwyczaj Polakami, którzy zajmują się budowlanką w Anglii, czyli nasi fachowcy. Zazwyczaj większość z nich właśnie mówiła mi o tym, że jest to po prostu brak odpowiedniej wentylacji. Czyli i faktycznie, jak się temu przyjrzałem bliżej, to w tych domach jakby nie było żadnej wentylacji, oprócz tego, że w łazience były właśnie te specjalne takie wentylatory, czyli przebicie się właśnie gdzieś na zewnątrz i to było jedyną taką wentylacją. No ja rozumiem, że w Polsce też tak za bardzo tego nie ma i jednak tej wilgoci nie ma. Wydaje mi się, że to jest główną przyczyną, ale bardzo, właśnie mój kolega kupił sobie dom w Anglii, też w Nottingham i on sobie zrobił taką, po prostu się przebił na dole, zrobił sobie taką wentylację i gdzieś tam faktycznie, bo tam też miał masę grzyba i faktycznie to mu gdzieś pomogło. Z tego co wiem i jeszcze czego się dowiedziałem, czyli warto robić takie właśnie gdzieś przewiewy, taką wentylację. Oczywiście używać w łazienkach tych wentylatorów często, bo tam dużo jest takich łazienek, które przy włączeniu światła od razu się załączają te wentylatory i to jest bardzo dobre akurat. A przy, że tak powiem, tam gdzie niektórzy oszczędzają, nie chcą tego włączać, no to bardzo często ten grzyb jest jednak, ale bardzo polecam to robić i żeby ten grzyb się nie pojawił. Co jeszcze? Z tego, co mi powiedział fachowiec, to również jest jakby spowodowane tym, że bardzo często są tam jakby uszkodzenia tych całych, nie pamiętam dokładnie, jak to słowo się nazywa, wybaczcie mi, no nie jestem budowlańcem i nie używam takich sformułowań, no i często gdzieś tam zapominam.
Wiem, że właśnie u mnie w moim mieszkaniu to jest do wymiany i nawet dzwoniłem do spółdzielni, że po prostu jest to potrzebne, że wymiana jest konieczna, bo mam tam właśnie wyciek. I jest to jakby, no nie wiem, czy to jest, jak to się nazywa, tak deszcz pada, to po prostu te rury są, tak, nad dachem, przechodzą i wpadają gdzieś tam do innej rury i to jest, idzie ta woda gdzieś tam po prostu, tak, gdzieś tam do ścieków i tak dalej. Czy w ogóle po prostu, żeby z tego dachu tak nie ciekło centralnie, no nie wiem, żeby nie ciekło na ścianę, tak? To po prostu jest to coś właśnie, to się, nie wiem, opierzenie? <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa. Napiszcie w komentarzu, jak wiecie, bo ja zapomniałem po prostu. W każdym bądź razie właśnie bardzo często przyczyną jest to, że te, załóżmy, dobra, niech będzie te opierzenie, <laughs> nie wiem, czy to jest to, te rury są po prostu ciekną i bardzo często stamtąd po prostu ta woda przecieka do właśnie do tych ścian, tak? I gdzieś tam powoduje tą wilgoć. I często tak jest, że jak się to oczyści, naprawi, jak dekarz to wszystko połata i naprawi, to faktycznie gdzieś ten grzyb jest usuwany. Bardzo często to jest jedna z tych rzeczy. Kolejną przyczyną, którą gdzieś usłyszałem, jest po prostu bardzo słaba podobno izolacja, tak? Gdzie oni stawiają te fundamenty i te domy po prostu no, nie są jakby zaizolowane. Tam nie ma jakby również takiej reguły, bo po prostu jest klimat dużo, że tak powiem, cieplejszy niż w Polsce, jeśli chodzi o jesień czy zimę. Ze względu na to po prostu no nie jest to tak praktykowane, tak samo nie ocieplają tych domów. I ze względu na to ta słaba izolacja właśnie też może się do tego przyczyniać. Ja nie jestem oczywiście fachowcem, to są wszystkie jakieś takie rzeczy gdzieś tam po rozmowach gdzieś z ludźmi, którzy się na tym znają, czy gdzieś tam z moimi znajomymi, którzy również mieszkali w Anglii. Po prostu tyle, na tyle, że tak powiem, sięga moja wiedza. A jaka jest całkowita prawda? Może to wszystko naraz, może jest coś jeszcze w zanadrzu, co tam powoduje takie właśnie problemy. Możecie Jeśli jesteście właśnie, może macie swoje firmy budowlane, może się na tym bardziej znacie i sami walczyliście we własnych mieszkaniach czy domach tu w Polsce, czy gdzieś za granicą, to możecie dać mi znać, jak to właśnie wygląda. O, nawet by było fajnie, jak jesteście też również spoza UK. Dajcie znać proszę w komentarzu, z jakiego jesteście państwa, skąd mnie oglądacie i napiszcie, czy u was są identyczne problemy, czy w Polsce wam się zdarza mieć właśnie grzyba, czy nie wiem, Holandia, Niemcy, Stany Zjednoczone, Kanada, gdzie tam najczęściej skąd mnie oglądacie, może Skandynawia, to proszę napiszcie w komentarzu, czy u was też są takie właśnie sytuacje. Jestem ciekaw po prostu, czy to jest taka zmora tylko w Wielkiej Brytanii. No dobrze, myślę, że taki szybki filmik na temat grzyba i panującej wilgoci w Wielkiej Brytanii. Dzięki bardzo za oglądanie. O komentarz oczywiście już Was poprosiłem, będzie mi bardzo miło, będzie to fajne i ciekawe właśnie usłyszeć, jak to wygląda u Was. Jedną rzecz chciałem Was właśnie poprosić o subskrypcję. A dlaczego? Dlatego, że właśnie ostatnio zobaczyłem, wszedłem sobie na moje, że tak powiem, treści i ustawienia na YouTubie, no i się okazało, że na przykład ten jeden z ostatnich filmików, które nagrałem i wrzuciłem, przedostatni, no to obejrzało ponad około 20 tysięcy ludzi a tak strasznie mało mnie subskrybuje. A no to was jakby nic nie kosztuje, a mi może wspomóc, no i po prostu będzie mi strasznie miło, jak mnie wesprzecie w tym. A wiecie, że no jak ktoś tam właśnie robi filmiki, gdzieś wrzuca i je montuje, no to to naprawdę czasami no zabiera sporo czasu naszego życia. Myślę, że byście mnie tak, że tak powiem, docenili. Mi będzie bardzo miło, bo gdzieś fajnie już zbliżamy się do tego mojego pierwszego 1000. Będziecie jakby moją pomocą w tym, jeśli po tym filmie się to uda zrobić. Będzie mi bardzo miło. No i cóż, także życzę Wam dobrego lata. No, lipiec mamy w pełni. Troszkę się teraz pogoda zepsuła. Wczoraj był upał straszny. Było bardzo gorąco.
Dzisiaj jest dosyć duszno, ale już widzę, jest pochmurnie, czasami deszcz popada sobie, także jadę nad morze, troszeczkę w inny klimat, zobaczyć sobie, jak jest na Helu, jak to wygląda. I życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się mocno i jak zwykle do usłyszenia ponownie. Także na razie, dobrego dnia, hej.
Kolor kłos.